Cześć wszystkim. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening, składanie i jakąś tam prezentację stojaków motocyklowych marki Humberg M T jeden. Stojaki są na przód i na tył. Także lecimy z tematem. Ja tu zrobię filmik ze strzała, bez żadnych cięć, także mi wybaczcie, jak coś będzie nie tak, jakaś literówka czy coś, nie o to w tym chodzi. Robię to specjalnie dla Was. Jeżeli pod tym filmikiem będzie dwadzieścia łapek w górę i dostanę dziesięciu nowych subskrybentów, lecimy z nowym materiałem od razu. Także postarajcie się. Mamy to całość spoko zapakowana. Ja tu sobie będę to wszystko wyjmował. Nie będę się jakoś specjalnie z tym cackał. To i tak będzie pracowało. Także wytrze się. Tutaj mamy do tyłu, pod crashpady. Szkoda, że tu nie ma jakiejś gumy czy coś. Chociaż crashpad ma w sobie gumę. Zobaczymy. Te są do przodu pod widelce. Tak wyglądają. Z taką sprężynką. Pudełko leci gdzieś w ogóle do tyłu. No i co? Trzeba to wszystko wyjmować. Zobaczymy, jak długo potrwa ten materiał. Pewnie około dziesięć minut. W międzyczasie u nas zima. piąty luty. piątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dużo śniegu jeszcze na Lubelszczyźnie. Także jeszcze chwilę nie pośmigamy. No i co? Lecimy z tematem. Widzę, że przód i tył są takie same, takiej samej długości. Mają jeszcze tutaj gumy pod spodem. To będzie takie samo jak to. To będzie zapewne przód. Kółeczka wszystko, kółeczka wszystko skręcone, także ja tu widzę, że tu specjalnie roboty nie będzie. No i to jest kosteczką na tył. Dobra, lecimy ze skręcaniem, żebyście jakoś długo nie czekali na to.
Szukamy dwóch dziurek. Cyk. Podkładeczka. Podkładeczka jest tutaj. Także jeszcze raz. Śruby są z takim teflonem. Także to się powinno fajnie zaciskać. Do złożenia widzę, że trzeba będzie coś zblokować kombinerkami. No i przyda się jakaś grzechotka. Ja to i tak na razie składam na sucho, bo to przecież wszystko robione w domu. Na prawdziwy test przyjdzie czas. Test z maszyną. Tak dałeś, to i tutaj daj tak samo. Sorry, budzik. Tak, tak jak mówiłem, wszystko robione na żywca. Ach ty twórco. Powinieneś o takich rzeczach pamiętać. W ogóle nagrywa się to? Dobra, nagrywa się. Dobra, tak na razie tylko, przecież to i tak chodzi o złożenie tego dla Was, żeby to Wam pokazać. To jest opening. Firma Humberg oczywiście nic mi za to nie zapłaciła. Ja to robię z własnej nieprzymuszonej woli. Ale zachęcam, jak będzie dwadzieścia łapek, dziesięć nowych subków, od razu lecimy z nowym materiałem. Jak nawet nie wiecie, jak te łapki i subki potrafią zmotywować. Dobra, tył już mamy, lecimy z przodem. Wkładamy.
To wkładanie takie jest. O! Dobra. Blokujemy kombinerkami i dociągamy. Tak z trzydzieści momentów. W łapie. Żartuję oczywiście. To lepiej skręcone. Jest, puściła. No, przechodź. Przechodź i kończymy. Bo tu wszyscy chcą zobaczyć, gdzie ta podkładka wyleciała. A, podkładka została. Pyk. Cyk. I nakręteczka. Blokujemy i dociągamy. Przy okazji super grzechotka. Ona ma w sobie kilka kluczy, tam powiedzmy od siódemki do dziewiętnastki tutaj się zaciska i jedziesz z koksem. Ale to jest odcinek o stojakach, a nie o narzędziach. Blokadka i druga. I drodzy widzowie, mamy skończone. Tak prezentują się nasze stojaki. Te są do przodu, pod widelec. Ustawicie sobie tak czy tak, to już od Was zależy. Tak będzie bezpieczniej na pewno, bo tutaj zabezpieczenie pod widelec, pod lagi. No i te są do tyłu. Te posiadają taką regulację, a te reguluje się tak. Zachęcam do lajka, do suba. Jeżeli będzie tego sporo, wrzucamy nowy content. No i oczywiście do zobaczenia na drodze. Pozdro, hej!